25 marca społeczność szkolna Zespołu Szkół Technicznych imienia profesora Karola Olszewskiego obchodziła dzień swojego patrona. Z tej okazji przy placówce zasadzono Dęba Niepodległości. Dzień patrona naszej szkoły to okazja do refleksji i wspólnego świętowania. Tymi słowami rozpoczęła uroczystość dyrektor Zespołu Szkół Technicznych imienia profesora Karola Olszewskiego w Sędziszowie Małopolskim Sabina Kolbusz. Karol Olszewski powinien być dla nas wzorem, a jego osiągnięcia motywacją, mówiła.
Organizowane Dni Patrona upamiętniają osobę profesora, znakomitego polskiego uczonego, który urodził się i żył, gdy Polska nie istniała na mapie świata, a nauka polska rozwijała się w zasadzie tylko na uniwersytetach w Krakowie, we Lwowie czy w zachodniej Europie. Przed mszą świętą złożyliśmy wiązankę kwiatów przed tablicą upamiętniającą uroczystość nadania imienia szkole na cześć naszego patrona Karola Olszewskiego.
Społeczności szkolnej w tym dniu towarzyszyli m.in. przedstawiciele zarządu powiatu oraz dr Alicja Rafalska-Łasocha z Wydziału Chemii Uniwersytetu Jagiellońskiego w Krakowie, która poprowadziła prelekcję na temat patrona Zespołu Szkół Technicznych.
Szkoła powinna być bardzo dumna z tego, że nosi imię profesora Olszewskiego, dlatego że był to wielki Polak, wspaniały uczony, który złotymi zgłoskami wpisał imię polskiej nauki w historii nauki światowej. Urodził się niedaleko stąd, w Broniszowie, i bardzo się cieszę, że jego pamięć tutaj w środowisku jest ciągle żywa. A takie uroczystości jak dzisiejsza jeszcze przypominają o tej osobie, o tej postaci, o jego życiu.
Doktor Rafalska-Łasocha mówiła również o możliwościach, jakie przed studentami zainteresowanymi chemią otwiera krakowska uczelnia.
Zainteresowanie jest bardzo duże i cieszę się z tego. Naturalnie my, przedstawiciele nauk ścisłych, chcielibyśmy, aby było ono jeszcze większe. Dlatego też staramy się o to i staramy się modyfikować programy nauczania na uczelniach, na naszej uczelni w szczególności, gdyż w tym roku otwieramy nowy kierunek studiów. Będzie to chemia zrównoważonego rozwoju. Nabór będzie w te wakacje, czyli zapraszamy wszystkich tegorocznych maturzystów, maturzystów z lat ubiegłych do podjęcia studiów na Wydziale Chemii Uniwersytetu Jagiellońskiego na kierunku chemia, na kierunku chemia medyczna, ewentualnie na tym nowym kierunku, który teraz otwieramy, chemia zrównoważonego rozwoju.
Gdyż chcemy przygotowywać fachowców, którzy będą wiedzieć, w jaki sposób prowadzić procesy technologiczne, aby one były przyjazne dla środowiska. Nie tylko chcemy chronić środowisko w takim sensie, aby jakoś niwelować zmiany, które już w nim zaszły, ale aby chronić to środowisko w ten sposób, żyjąc w ten sposób, prowadząc procesy technologiczne w przemyśle chemicznym, aby tego środowiska nie zanieczyszczać.
Podczas obchodów Dnia Patrona przy placówce zasadzono Dęba Niepodległości.
Posadziliśmy Dąb Niepodległości, dąb o imieniu Karol. Jest to jakby nasz dowód wdzięczności i pamięci o naszym patronie, o, tak jak powiedziałam, wybitnym Polaku.
W szkole pojawił się również piękny portret patrona szkoły wykonany przez Dominika Chłopka.
Wykonany on został przez naszego ucznia. W zasadzie nie na lekcjach technologii drewna, tylko w domu, bo tak jak powiedziałam wcześniej, Dominik zajmuje się tym hobbystycznie.
Sylwetka patrona, jego życiorys i wartości, jakim służył, kształtuje tożsamość szkoły i wpływa na poczucie przynależności nie tylko uczniów i absolwentów, ale także nauczycieli i innych pracowników placówki. Patron, jak dobry anioł stróż, wskazuje drogę i przypomina, że szkoła powinna być zakorzenionym w tradycji miejscem wzajemnego wspierania się na drodze realizacji marzeń i pasji naukowych.